Siemaneczko, zagramy sobie teraz w grę Pokój. No, bez spierdzielenia zaczynamy. No spoko. No zobaczymy, jaki związek ma ten tekst z grą. Chyba koniec. Dobra. Co widzę na obrazku? No ja widzę tu smutną twarz. Aha, jeden, dobra. Tu widzę w sumie koronę. No, wróżki. Dobra. Jesteśmy tak. Są te obrazki. Co ja mam tu zrobić? Mam wyjść? Czemu się nie mogę ruszyć? Aha, dobra. <laughs> Lubię deszcz, no spoko, no. Jaki to ma związek z wyjściem z tego pokoju? No. Zamknięte, zamknięte. Dobra. Dobra. To jest okno? Ja myślałem, że to jest obraz jakiś, no ale spoko. Deszcz przez to padać? No dziwne trochę. Aha, dobra. Dziwny obraz? Przecież wydaje mi się normalny. Co się dzieje?
Co mam robić? Spać? Nie. Okno? Nie. Drzwi? Zamknięte nadal. Ja nadal nie widzę w tym nic dziwnego. Obrazeczek jest git. Co? Na razie nie widzę tu nic, co by się zmieniło. To pudełka chyba... Co? Nie, nie ma nic, dobra. Mogę tu wskoczyć? Wlazłem? Wlazłem. No, ale nie mogę tego otworzyć chyba na razie. No dobra, czemu się nie mogę ruszyć? Inaczej? Przecież takie same, to jest pierwszy, potem jest ta korona i trzeci. No, <laughs> dla mnie są takie same. Za oknem. Co? Ktoś jest za oknem? No. Te dźwięki trochę ryją banie. Kurde, te napisy tak szybko, naprawdę, jak ja tylko zauważę kącikiem oka, że są jakieś napisy, to one już znikają. Nawet nie zdążę się popatrzeć na nie. Nie wiem, czy ja mam coś tu znaleźć, czy... Aha, spać poszedłem, dobra. Cóż to miało być? Aha, moja pierwsza ofiara. Czyli chyba o niej śniłem. No strzelam, że to normalne nie jest, że tak mi się światło spierdzieliło, nikt przez noc do mnie nie przyszedł, darłem się. Co? Salvation to jest odrodzenie chyba?
<laughs> Son of a bitch. No z krwi, no przecież to wiedziałem od początku. Żadnych innych napisów nie widzę. Drzwi zapewne tak, nadal... Co? O, obrazek odleciał. Czemu on jest taki zakrwawiony? Ona z nożem w ogóle? Tam... Co to jest? Ale bardziej mnie interesuje, co to tam jest, jakaś dziwna głowa. No ja chcę... Nie mogę nic zrobić. Drzwi zamknięte nadal. Tam. Nic to nie daje. Mogę pójść spać? Nie. Może mogę to teraz otworzyć? Nie. To nie. To nie. Łóżko nie. Nie, może z tym obrazkiem coś? No zapewne to jest sen, no ale chciałbym z niego i tak spierdzielić. Tam to nadal jest, nie wiem, czy mam coś z tym zrobić chyba. Chyba nic się nie da. Coś mnie tu ominęło. Nie wiem. Obrazek. Nie. Drzwi już próbowałem, tak, nadal zamknięte. No dobra. Przecież no wszystko już obklikałem tutaj. Wszystko, co się da. Tutaj klikam, nic. Tu wcześniej nic. Tu jest ciemno, nic nie ma chyba. Ten napis. O, nie. Takie klikanie wszystko po kolei to raczej nie wróży, żeby ta gra była jakaś dobra. Nie rajcuje mnie to. Nadal nie mogę spać. No drzwi są zamknięte, to. Pomysły to już mi się dawno skończyły.
Obklikałem już wszystko 1000 razy. No nie wiem, ja bym strzelał, że tu coś trzeba zrobić, ale klikam wszędzie, gdzie się da. I nic, totalnie nic. Tutaj nadal nie mogę. Nie wiem, może gdzieś się drugi jakiś napis pokazał, no nie widzę nic. A więc tak, gra mi się skraszowała. Musiałem grać od początku, myślałem, że po prostu wam wytnę to, jak sobie chciałem poradzić z tym. No, ale w końcu udało mi się. Ale naprawdę nie wiem, jak ja to zrobiłem. Ja klikałem wszędzie na oślep. Nie pisało o niczym, typu znalazłeś śrubokręt czy coś, nic, nic. Klikałem byle gdzie, w końcu się otworzył. Dobra, leży sobie szczurek. Mam go zjeść czy nie? No, nie wiem, jaki to ma wpływ na fabułę, ale załóżmy, że go sobie wpierdolę. Co się stało? Zżygałem się? No nie mogę iść dalej? Czemu nie mogę? Myślałem, że on mi blokuje drogę czy coś i żeby spierdzielić, mógł go zjeść, ale... Czyli mogłem go nie zjadać. Nadal zamknięte. Co to jest? Aha. <laughs> No to nie są przypadkiem moje żygi? Tak sobie myślałem, że to mogą być moje wymiociny, ale nic. O! I co będzie dalej? No nie mówcie, że to koniec. Nikogo nie ma. Mam nadzieję, że będzie jeszcze coś w tej grze.
Chyba to koniec. Uciekłem z tego więzienia lub... No tak, więzienie. To było chyba więzienie lub szpital dla psychicznych. Nie wiem. No i chyba to jest koniec. Tak, to jest koniec. No więc to było na tyle. Szczerze mówiąc, więcej się pierdzieliłem znalezieniem tego niewidzialnego przedmiotu niż z resztą gry. No ale spoko. A więc narka i do następnego.